Co za udany młody człowiek. I to w tak niesprzyjających okolicznościach. Arthur, nieprawdaż? Arthur Morgan.
Kim jesteście?
Tak, Arthur Morgan. Najbardziej zaufany wspólnik Van der Lindego. Czytałeś akta. Typowa sprawa. Osierocony ulicznik omamiony przez tego złotoustego szaleńca wyrasta na zdegenerowanego mordercę. Agent Milton. Agent Ross. Agencja detektywistyczna Pinkertona pod jurysdykcją Stanów Zjednoczonych. Miło w końcu poznać. Sporo o panu wiemy.
Naprawdę?
Jest pan poszukiwanym człowiekiem, panie Morgan. Za pana dają 5000 dolarów.
5000 dolarów? Za mnie? Może sam się zgłoszę.
Chcemy Van der Lindego.
Starego Dutcha od miesięcy go nie widuję.
Mówisz? Bo ja słyszałem, że ktoś o jego rysopisie obrobił pociąg Leviticusa Cornwalla przy Granite Pass.
Czy to nie trochę staromodne w tych czasach?
Najwyraźniej nie. Posłuchaj. Oto moja propozycja, panie Morgan. Daj nam Van der Lindego, a daję słowo, że nie zawiśniesz.
Ja i tak nie zawisnę, agencie.
Milton.
Widzicie, nie zrobiłem nic złego. Poza niebawieniem się według waszych zasad.
Oszczędź mi lekcji filozofii. Już się nasłuchałem od Maka Kalendera.
Maka Kalendera.
Kiedy do niego dotarłem, był już nieco podziurawiony, więc tak naprawdę dobiłem go raczej z litości. Powoli, ale litościwie.
Lubisz robić za zabawkę bogaczy, prawda?
Cenię cywilizację, nawet pomimo jej wad. Urządzacie sobie istną dzicz i pomrzecie. Wszyscy, co do jednego.
Och, ale agencie, wszyscy umrzemy.
Niektórzy prędzej od pozostałych. Miłego dnia, panie Morgan.
Do widzenia.
Ciesz się rybkami, młody, póki jeszcze możesz.